Hej, w tym materiale DaVinci Resolve pokażę Ci, jak możesz zrobić sobie przejście Split Push, także zapraszam do oglądania. Jak możemy to zrobić? Idziemy sobie o pięć klatek w jedną stronę, czyli w lewą stronę, obcinamy, no i teraz możemy sobie iść o pięć klatek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć w drugą stronę. Ja tam wziąłem dziesięć przez przypadek, więc przytnę sobie tutaj jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć klatek. No i ten klip niepotrzebny usunę i go wydłużę, więc mam teraz klip o długości pięć klatek z wideo drugiego i mam klip o długości właśnie pięć klatek z wideo, do którego będę przechodził z tym przejściem. No i teraz łapię dane klipy i tworzę z tego New Fusion Clip. Kiedy to zrobiłem, klikam sobie teraz, mając matrycę na tym Fusion Clipie, wybieram sobie zakładkę Fusion. No i teraz odpali mi się kompozycja, w której będę miał dokładnie jakby dziesięć klatek i będę na początku miał jedno ujęcie, no i drugie, do którego jakby chcę przejść i zastosować dane przejście. Media out mogę sobie przesunąć w tą stronę i dać to sobie na dół, gdyż tutaj będziemy mieli aż pięć efektów transform, aby to zrobić. Więc zaznaczam sobie Media in jeden, Shift spacja i wybieram sobie efekt, który nazywa się Transform. Kiedy wybieram sobie efekt Transform, teraz mogę sobie zrobić główną animację, którą potem będę multiplikował po prostu tyle razy, ile będzie mi potrzebna. Więc idę sobie na zerową klatkę, klikam sobie klatkę kluczową na animacji pozycji, idę sobie na ostatnią klatkę, no i teraz jak przesuwam, to widzimy, że właśnie idzie mi ruch od prawej do lewej i to właśnie chcę u, u, jakby osiągnąć. No ale okej, wpiszę sobie teraz tutaj opcję mirror, znaczy wpiszę, wybiorę, tak aby nie było tu pustych pól. No i teraz jak przesuwam, widzę, że mi się duplikuje, tylko że tu mamy odbicie lustrzane. No i musimy uważać, aby ostatnie ujęcie nie było odbiciem lustrzanym, czyli jak wpiszę na przykład minus dwa przecinek zero, minus dwa kropka pięć, to widzimy, że jest odbicie lustrzane, ale jak sobie wpiszę minus trzy kropka pięć, to już mamy powrót do tak naprawdę oryginalnego widoku, no i wtedy nie będzie widać takiego przeskoku odbicia lustrzanego w dalszej części naszego materiału. Czemu w ogóle to jest minus trzy i pół? Na początku było zero i pół i czemu tak przechodziliśmy? Bo klip, jakby długość, szerokość tego klipu to jest cała jedynka, więc jak chcę się przesunąć o raz w jedną stronę, to wpisuję sobie minus zero pięć, czyli odejmuję jedynkę. Chcę, aby mi się przesunęło dwa razy, to odejmuję kolejną jedynkę, no i tak jak bardzo chcemy się przesunąć, tak sobie dodajemy na minusie jedną jedynkę, no i w moim przypadku będzie minus przy kropka pięć, czyli pięć dziesiątych, no i mam jakby mój taki pesz od jednej strony do drugiej. No ale okej, teraz nie mam w ogóle rozmycia i to wygląda jakoś tak dziwnie, więc wchodzimy sobie teraz w opcję ustawienia danego Transform i aktywujemy Motion Blur. Zmieniamy sobie quality na dziesiątkę, aby było jak najwięcej próbek, aby ten, te rozmazanie było jak najlepsze. No i możemy sobie wpisać nawet trzysta sześćdziesiąt, jeśli chcemy, aby to rozmazanie było naprawdę spore. Ja sobie wpiszę może dwieście czterdzieści, aby też nie było jakiejś przesady. No i okej, no teraz widzę, że te przejście mi się zaczyna gwałtownie, a ja chcę, aby ono mi na środku było jak najbardziej gwałtowne, czyli w momencie łączenia tych dwóch klipów, a potem, aby mi to łagodnie szło w dół. Więc jak mogę to zrobić? Kiedy mamy to wybrane, wybieram sobie teraz opcję Spline, czyli opcję do edycji jak prędkości mojej, jakby mojej pozycji, której teraz sobie zmieniam. Mam tutaj na wykresie już zaznaczone te dwie pozycje, łapię je i wybieram na dole opcję, która mi doda wąsy, wygładzi mi mój wykres i następnie dolny wykres przesuwam w prawą stronę dość mocno, no i górny przesuwam mocno w lewą stronę. Dzięki temu, jak zobaczycie na początku, na pierwszej klatce nic mi się kompletnie nie dzieje, potem zaczyna mi się szybko, w momencie cięcia jest najszybciej, no i potem te przejście będzie bardziej łagodne, więc jak sobie puścimy, no to mamy taki szybki pesz, jak teraz widzicie, i to fajnie może wyglądać. Jeśli chcecie, aby te przejście było dłuższe, to oczywiście sobie przycinacie klipy na więcej niż na pięć klatek każdy klip, tylko na przykład na <clears throat> załóżmy dziesięć klatek. No i okej. Mamy już tą animację wygładzenia zrobienia, zrobiono, mamy już pesz zrobiony, mamy już przesunięcie. No i teraz musimy sobie stworzyć, zaznaczając Transform, nowy rectangle, czyli maskę, która określi rejon, gdzie ten efekt ma występować. Widzimy, że teraz występuje tylko <laughs> jakby w zakresie tej maski. No i teraz przytrzymując Shift zwiększamy jej szerokość, tak aby na pewno obejmowała szerokość naszego klipu, jednak wysokość zmieniamy sobie na zero przecinek dwa, gdyż dwa razy pięć to jest dziesięć, czyli w tym przypadku zero przecinek dwa razy pięć to mamy całą jedynkę, czyli pięć razy zero przecinek dwa. No i dzięki temu wiemy, że wysokość będzie się składała z pięciu elementów. Jeśli chcemy z dziesięciu, to wpisujemy tu na przykład zero przecinek jeden, a nie zero przecinek dwa. No i teraz, kiedy zrobiliśmy, przesuwamy sobie to w Y, czyli dajemy sobie Y zero jeden i potem każde te przesunięcie będzie również o dwa, czyli kolejny rectangle będzie miał w Y zero trzy, no i tak będziemy jechali aż do zero dziewięć, czyli do naszej jedyneczki, gdzie wszystko nam tutaj wypełni. Czemu zero jeden? Bo środek anchor point jest oczywiście na środku naszej maski, czyli tutaj ta jedynka istnieje od dolnej krawędzi do tego. No i dzięki temu, że to jest tutaj na środku, mamy sobie zero, jeden, a nie zero, bo anchor point nie jest tutaj, tylko na środeczku. No i okej. Teraz, kiedy mamy to stworzone, przytrzymujemy sobie, zaznaczamy sobie kontrol C, kontrol V, przytrzymując Shift dajemy sobie to na tą linię, aby nam się zduplikowało. Nasz rectangle dajemy sobie teraz, jak wspomniałem, na zero kropka trzy, dzięki temu mamy idealne dopasowanie i ten transform teraz widzimy zachowuje się tak samo, więc no, nie to chcemy uzyskać. Teraz chcemy, aby ten transform, zaznaczamy sobie dziewiątą klatkę i wybieramy sobie teraz tutaj ten center na cztery kropka pięć, tak aby to szło w drugą stronę. Widzimy, że teraz nam idzie w drugą stronę, no i oczywiście cztery na pięć, aby nie było naszego odbicia lustrzanego. No i już tutaj widzimy, że to zachowuje się w taki sposób, czyli mamy ten split, o którym, e, który chcieliśmy. Jeśli nie chcemy rozmycia, wyłączamy motion blur i go oczywiście nie mamy, więc tutaj nie ma jakiejś większej filozofii. Teraz zaznaczamy pierwszy klip, kontrol C, kontrol V, Shift na transform, przeciągamy na linię. No i teraz ten rectangle zmieniamy tylko wysokość na zero kropka pięć. Mamy kolejny, bierzemy ten, który idzie w innym kierunku, czyli teraz środkowy, kontrol C, kontrol V, przytrzymując Shift dajemy na linię. No i teraz ten transform, bierzemy sobie rectangle i bierzemy sobie zero siedem, czyli mamy kolejne po-, ustawienie. No i bierzemy sobie ten rectangle, co idzie w tym samym kierunku co pierwszy, kon-, aby skończyć tą animację, czyli kontrol C, kontrol V, przytrzymując Shift, dajemy na linię i rectangle górny dajemy sobie teraz na zero przecinek dziewięć. No i teraz, jak możemy sobie zobaczyć, mamy już tak naprawdę efekt zrobiony, czyli klip mi się dzieli na pięć kawałków, jedne idą od lewej do prawej, drugie idą od prawej do lewej, potem mamy cięcie do kolejnego klipu i wraca mi już dany efekt do normalności. Media out oczywiście jest podpięte do transform. No i w taki sposób właśnie, korzystając z multiplikacji transform, możemy sobie zrobić dany efekt. Te rzeczy możecie sobie zapisać jako makro i korzystać z tego jako preset, czyli po prostu sobie będziecie kolejnym razem sobie dodawali wasze makro zapisanych i przywoływali. Tutaj na przykład sobie zapis-, zapiszecie to jako split push i przywołacie i macie te same ustawienia, wystarczy, że media sobie podłączycie do pierwszego transform, no i media out do ostatniego transform i tak naprawdę macie. Jak robić presety, macie poradnik na kanale, więc spokojnie sobie z tym myślę, że już poradzicie. No i tak, to było na tyle. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Cześć!